Radio Plus. Sedno sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie ministrze, tydzień temu 12 tysięcy zakażeń, duży spadek. Dzisiejsze dane pokazują, bo ostatnie dni to faktycznie były znaczące te zejścia, jeżeli chodzi o dobowe liczby.
Znaczy, spadek będzie się utrzymywał, panie redaktorze. Oczywiście to są dane weekendowe, więc zawsze do nich podchodzę z wielką ostrożnością, ale
Ale tydzień temu też były weekendowe, panie ministrze, te 12 tysięcy, dlatego relacja poniedziałek do poniedziałku jest cenna.
no, w porównaniu do poprzedniego tygodnia ten spadek będzie widoczny.
Poniżej 10 tysięcy, panie ministrze?
Tak, poniżej 10 tysięcy.
Minister Adam Niedzielski mówił w ubiegłym tygodniu, że jeżeli tygodniowa średnia liczby zakażeń na 100 tysięcy mieszkańców spadnie poniżej 30, rząd będzie myślał o regionalnym luzowaniu obostrzeń. No i panie ministrze, mamy już trzy województwa podlaskie, warmińsko-mazurskie, podkarpackie, gdzie poniżej 30 ten wskaźnik już teraz pokazuje, pomorskie też blisko. To ciągle aktualna deklaracja. W tych województwach należy spodziewać się szybszego luzowania obostrzeń?
Być może tak, bo rzeczywiście widzimy, że w tych województwach ten wskaźnik jest zdecydowanie niższy niż w pozostałej części.
Ale być może czy tak, panie ministrze?
W tym tygodniu pewnie państwo się o tym dowiecie, aczkolwiek ja zawsze podchodzę do tych luzowań bardzo ostrożnie, może jestem za bardzo konserwatywny w tych luzowaniu obostrzeń, ale nauczony już doświadczeniem z poprzednich miesięcy widzimy, że jednak utrzymanie tego trendu to nie jest tak, że kilka dni mamy spadek zachorowań i już trzeba pewne restrykcje luzować. Musimy to naprawdę ugruntować, ten spadek. Widzimy przecież w tej chwili, że jednak w polskich szpitalach w dalszym ciągu to jest ponad 31 tysięcy pacjentów. To jest bardzo duża liczba chorych.
Mhm.
To niestety także przekłada się na obciążenie Polskiej Służby Zdrowia. Ja przypomnę, że w szczycie drugiej fali to było 23 tysiące, czyli naprawdę jesteśmy jeszcze w dość trudnej sytuacji i także w tych województwach, o których pan redaktor powiedział, że tam ten wskaźnik spada, sytuacja w szpitalach tam też nie jest wcale łatwa, szczególnie w województwie podkarpackim.
Jasne, tylko że panie ministrze, to nie ja wymyśliłem właśnie no, taką korelację, żeby poniżej 30 zakażeń na 100 tysięcy mieszkańców luzować obostrzenia, tylko powiedział o tym minister zdrowia w ubiegłym tygodniu.
Ja przypomnę,
Więc ja tylko pytam, czy to jest aktualne, czy tam spodziewać się chociażby pójścia dzieci do szkół w pierwszej kolejności?
na pewno będziemy to w tym tygodniu rozważać i wszystko państwu o tym poinformujemy.
A czy w kwietniu jeszcze oprócz szkół możliwe są inne luzowania, panie ministrze, czy nie? No bo minister zdrowia też mówił, że na początku edukacja. Więc czy tej zmiany spodziewać się jako pierwszej, czy możliwe, że usługi, handel też zostaną otwarte już w kwietniu?
No na pewno byśmy chcieli, jeżeli będzie taka możliwość epidemiologiczna, aby <clears throat> do szkół wróciły dzieci, szczególnie te roczniki 1-3. No widzimy, że to zamknięcie w domach, to nauka zdalna, no niestety nie służy dzieciom, nie tylko ze względu na osiągnięcia naukowe, czy też efekty nauczania, ale także myślę, że brak kontaktu z rówieśnikami zdecydowanie źle wpływa na psychikę młodego człowieka, więc myślę, że ten aspekt powrotu tych dzieci do szkół jest bardzo ważny. Jeżeli będziemy właśnie luzować jakieś obostrzenia, to zaczniemy właśnie od oświaty, bo myślę, że to jest bardzo ważne.
I to jest możliwe jeszcze w kwietniu, tak kończąc ten wątek, czy nie? Czy po majówce to wchodzi w grę?
Pan redaktor mnie dzisiaj ciągnie strasznie za język, ale myślę, że może to się uda, ale no zobaczymy, jaka będzie sytuacja epidemiologiczna.
Okej, panie ministrze, dlaczego osoby niepełnosprawne nie mogą liczyć na szybsze szczepienie? Bo bardzo dużo jest apeli w tej sprawie, no chociażby pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych też o to się upominał, bo trudno wielu osobom, przede wszystkim rodzinom tych osób i samym niepełnosprawnym to zrozumieć, panie ministrze, dlaczego nie mogą na taki przywilej liczyć.
No już, panie redaktorze, myślę, że za kilkanaście dni będzie taka sytuacja, może za 2-3 tygodnie. Dzisiaj zresztą ruszają już punkty szczepień powszechnych, kiedy to naprawdę ten dostęp do szczepionek będzie tak duży, że tego ograniczenia rocznikowego prawdopodobnie także nie będzie, więc myślę, że tutaj wszystkie osoby, także osoby niepełnosprawne będą zaszczepione, więc już poczekajmy tych kilkanaście dni na ten duże przyspieszenie, jeżeli chodzi o polskie szczepienia.
No panie ministrze, kilkanaście dni wtedy no, te populacyjne szczepienia ruszą, ale ktoś, kto ma 20 parę czy 30 lat, no to może, nie wiem, zależy też od miejsca w kraju, uda mu się na lipiec zapisać, więc to wystartuje za taki czas, ale niekoniecznie od razu wszyscy się za kilkanaście dni zaszczepią, więc może warto jednak o tych osobach pomyśleć, panie ministrze.
Na pewno takie wnioski trafiają do Rady Medycznej przy panu premierze, one będą rozpatrywane i są rozpatrywane. Jeżeli taka rekomendacja będzie, to oczywiście także osoby niepełnosprawne będziemy szczepić.
A pan minister nie uważa, że warto by było to zrobić?
Ponieważ no, wiele grup społecznych jest, które warto byłoby jeszcze szybciej wyszczepić, no ale wiemy, że tych szczepionek w tej chwili co prawda jest coraz więcej, ale nie jest na tyle, żebyśmy mogli wszystkich wyszczepić, więc no musieliśmy jakąś gradację tej kolejności szczepień zachować.
Mhm.
Na pewno ona jest nie przy wszystkich akceptowalna, no ale takie jest życie.
Panie ministrze, jakie zastosowanie będzie miał paszport czy certyfikat szczepionkowy? Przede wszystkim, jak rozumiem, podróżowanie w krajach Unii Europejskiej. Polska zgadza się na te rozwiązania, żeby paszport ułatwiał podróżowanie, czy certyfikat szczepionkowy ułatwiał podróżowanie między krajami Unii Europejskiej?
No rzeczywiście w tej chwili prace w Unii Europejskiej trwają nad tym, może nie paszportem, bo to tak troszeczkę zabrzmiało, że przekroczyli certyfikatem właśnie szczepionkowym.
No to niech będzie certyfikat.
Szczególnie bardzo do tego prą kraje, które żyją z turystyki, czyli Hiszpania, Włochy, Grecja, <clears throat> kraje, do których turyści także z Polski chętnie w wakacje przyjeżdżają.
Mhm.
Wiemy, że taki certyfikat jest przygotowywany w tej chwili w Unii Europejskiej. Ja przypomnę, że u nas w Polsce także mamy w tej chwili już elektroniczny taki kod QR, który możemy pobrać ze swojej strony indywidualnego konta pacjenta, a jeżeli jesteśmy zaszczepieni lub mObywatel, to także jest wersja elektroniczna. Ja przypomnę, że także w Polsce.
Ale panie ministrze, polski rząd, stanowisko polskiego rządu w tych unijnych pracach jest za właśnie takim dokumentem, takim rozróżnieniem szczepieni, nieszczepieni?
Panie redaktorze, na pewno taki dokument powinien być i mieć jakąś rację bytu wtedy, kiedy jest dostęp powszechny już do szczepień, kiedy wszyscy mogą się zaszczepić, jeżeli chcą. To wtedy oczywiście to ma jakiś sens. Jeżeli w tej chwili widzimy, nie tylko zresztą w Polsce, ale w krajach Unii Europejskiej, że no ten dostęp do szczepionek jeszcze nie jest pełny, że nie ma takiego wyszczepienia, jakbyśmy chcieli. No, te osoby, które chciałoby się, nie mogą się jeszcze w pełni zaszczepić, więc musimy chyba jeszcze poczekać z tym certyfikatem do tego momentu, kiedy ta dostępność będzie powszechna.
Panie ministrze, kolejni producenci prowadzą badania nad bezpieczeństwem szczepionek na COVID-19 dla dzieci. Tam kolejne grupy wiekowe dzieci są obejmowane badaniami klinicznymi. Czy możliwe, że do puli szczepień obowiązkowych szczepionka na COVID zostanie włączona w Polsce? W przypadku dzieci.
No tak, w tej chwili rzeczywiście, w tej chwili producenci już sygnalizują, że kończą badania kliniczne nad poszczególnymi rocznikami. Jeżeli mówimy tu o dzieciach, wiemy, że ta grupa dzieci od 10 do 15 lat w tej chwili już są praktycznie zakończone badania kliniczne, ale także mamy sygnały o rocznikach młodszych, więc myślę, że te szczepienia na rynek na pewno trafią. Czy one będą włączone do szczepień obowiązkowych? No trudno w tej chwili powiedzieć, na pewno będziemy zasięgać opinii ekspertów, czy takie szczepienie powinno być obowiązkowe dla dzieci, ale
Czyli wykluczyć tego nie można, że będzie obowiązkowe, panie ministrze, tak?
to w tej chwili trudno powiedzieć. Ja naprawdę nie jestem aż takim zwolennikiem, żeby to było w szczepieniach obowiązkowych, ale no mówię, no, ja nie jestem ekspertem, ja nie zajmuję się szczepieniami dzieci, więc myślę, że tutaj będziemy polegali na opinii osób, które się tym zajmują.
A kiedy w Polsce dzieci miałyby być szczepione? Jest już to jakoś analizowane, panie ministrze?
Znaczy, no w tej chwili jeszcze nie mamy tej szczepionki, więc trudno w tej chwili powiedzieć, kiedy ona na ten rynek wejdzie. Jeżeli już będzie zaakceptowana i będzie dostępna, to na pewno to będziemy rozważać.
Panie ministrze, o teleporady jeszcze chciałem zapytać, bo dużo słychać narzekania na to, że no, część lekarzy po prostu traktuje to jako wygodniejszą dla nich formę no, badania pacjenta czy pomocy pacjentowi i te teleporady bywają nadużywane. Czy Ministerstwo Zdrowia wykona jakiś kolejny krok w kierunku odejścia od teleporad, bo no już teraz są bardzo duże wyłączenia, ale czy zostaną po prostu zlikwidowane teleporady?
No rzeczywiście teleporada w czasie epidemii spełniła swoje zadanie wtedy, kiedy nie mieliśmy jeszcze, nie byliśmy przygotowani na koronawirusa w tym sensie, że no uczyliśmy się, prawda, tej epidemii.
No kiedy nie byli szczepieni też lekarze.
Tak, lekarze wtedy nie byli zaszczepieni, więc ta teleporada na pewno się sprawdziła, aczkolwiek no, nie może zastępować w pełni badania lekarskiego. To jest jakby uzupełnienie w pewnym stopniu badania lekarskiego i dobrze, że ona jest, ale to, co mamy w tej chwili sygnały naprawdę z wielu miejsc, one także płyną do Ministerstwa Zdrowia, że jednak teleporada jest nadużywana. Jednokrotnie jednak pacjent powinien mieć ten kontakt z lekarzem bezpośredni. Myśmy to już ograniczyli, szczególnie dla dzieci i dla osób starszych, ale widzimy i
Mhm. No i jaki będzie kolejny krok, panie ministrze?
pamiętam, że no, trudno w tej chwili powiedzieć, bo jesteśmy jeszcze w etapie pandemii, ale myślę, że powinniśmy jeszcze w jakimś sposób no, tą teleporadę bardzo precyzyjnie określić, dla jakich przypadków, dla kogo ona jest dostępna, aby zdecydowanie ułatwić pacjentom jednak dostęp do lekarza w formie tej takiej tradycyjnej, bo tam myślę, że te badanie fizykalne, czy też wywiad bezpośredni, twarz w twarz między lekarzem a pacjentem, myślę, jest bardzo, bardzo ważny. No, nie wszystko naprawdę da się przez telefon od pacjenta uzyskać, więc myślę, że musimy jednak wrócić do tego tradycyjnego badania pacjenta w gabinecie lekarskim.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia, był gościem Radia Plus. Dobrego dnia, dużo zdrowia panu ministrowi życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Kolejne sedno sprawy oczywiście jutro. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.